Witam serdecznie. Pokażę Wam dzisiaj wyprawkę szkolną firmy Starpak na licencji Barbie Tajne Agentki. Gwiazdy wielkiego ekranu, które mogliście podziwiać, e, dzięki podziwiać ich moc, e, fantazję, pomysłowość i umiejętność rozwiązywania zagadek, a także posługiwanie się różnymi gadżetami z nowych, nowych technologii, teraz znajdują się na najróżniejszych akcesoriach w wyprawce szkolnej. Ze mną między innymi wielki plecak, który wcale nie jest taki duży, bo tak naprawdę to bardzo zgrabny plecak, dzięki czemu nie napakujecie do niego tysiąca rzeczy, weźmiecie trochę mniej, rozsądnie podejdziecie do tego pakowania i nie będziecie dźwigać gigantycznych ciężarów na plecach, a to ważne. Jego zapięcie jest bardzo wygodnym uchwytem, takim gumowym. Wszystko zgrabnie chodzi. Mamy kilka szuflad, tutaj bocznych takich różnych przestrzeni zapinanych, tu nawet dodatkowa siatka, tu miejsce na picie i to super, że ono będzie na zewnątrz plecaka, bo wtedy nie zaleje książek, zeszytów i innych skarbów, które są w środku. Ale chciałam Wam zwrócić uwagę na to, że plecak ma stelaż zewnętrzny, miękkie poduszki, które spowodują, że ułożenie go na plecach, plecy będą oddychały, ciężar będzie równomiernie rozłożony. Oczywiście, jeśli dopasujecie odpowiednio długość ramion, tak żeby on dobrze na plecach leżał. Rączka jest usztywniana, to jest taka część, za którą jednak dźwigamy plecak i, i ona też się może niszczyć, ale naprawdę jest mocna, gumowana i co ważne, tył plecaka, no bo ten plecak stawiamy, stawiacie wszędzie pod klasą, na ziemi, jest wzmacniany, taki chropowaty i to jest mocna część, spowoduje, że się nie, nie pobrudzi, nie wytrze. W serii znajduje się między innymi taka teczka formatu troszkę większego niż A cztery, w której zmieszczą się wszystkie Wasze rysunki. To też jest taka rzecz, która jeżeli macie szafki szkolne, możecie tutaj trzymać wszystkie, nie wiem, książki, zeszyty niepotrzebne, luźne kartki, tak żeby się nie pogniotły, nie pogubiły. Lub czasami są segregatory w samej klasie i to też myślę, że będzie wygodna rzecz. Możecie to okleić, podpisać i wiadomo, że to będzie wasze. Jest też worek, który ma taką przewiewną część, więc to, co będzie w środku, na przykład buty, będzie oddychało. On jest zaciągany i słuchajcie, może też być plecakiem, więc jeżeli krótka wycieczka, też nie musicie dźwigać, możecie mieć go w formie plecaka. A teraz dobieram się do zawartości plecaka i zobaczycie, jakie tam są w środku cuda. Tada! Otwieramy przepasny plecak i zaczynamy. Pierwsza rzecz, piórnik. Muszę przyznać, że jestem fanką tego typu piórników, dlatego że naprawdę Waży najmniej i może tutaj zmieścić wiele, wiele akcesoriów. W środku już z automatu jest linijka. I co my tu mamy? Mamy tutaj, niech no zobaczę, to są, słuchajcie, dwa długopisy automatyczne, też na licencji. A tu mamy wielki piórnik, już cały z wyposażeniem. Tak wygląda jego przód. Znowu to wygodne zamknięcia, a w środku starpakowe kredki, linijka, temperówka, gumka. A w drugiej przegródce mamy notesik agentki, ołówek, długopis i y, kilka flamastrów. Ale to nie wszystko. Oddzielnie możemy dokupić kredki, naklejki na zeszyty, także z Barbie. Są oczywiście z akcesoriów farby. I tutaj, co my tu mamy? O, i mamy torebkę. To jest wygodna rzecz, jak idziecie na krótką wycieczkę, no bo możecie tutaj najpotrzebniejsze rzeczy ze sobą zabrać. E, torebka jest zapinana, więc tu się sporo zmieści. Ja ją tak troszeczkę wypcham, pokażę Wam, że zupełnie pakowna sprawa. Na krótką wycieczkę naprawdę fajna, ona ma taką chropowatą powierzchnię, która w ogóle tak mieni się tak troszeczkę e, takimi cekinkami, błyszczy. Mamy kredki świecowe, dwanaście kolorów. Otworzę je, zaraz Wam pokażę, jak wyglądają. Łatwe otwieranie, zobaczymy, o to prawda, zobaczcie, tutaj można je otworzyć. Klasyczne świecówki, ale one są wdzięczne w malowaniu, więc na pewno Wam się przydadzą. O, i to jest, słuchajcie, czaderski długopis. Muszę Wam otworzyć, bo to jest jedna z moich ulubionych moich gadżetów. I niech no policzę, ile kolorów. Oczywiście tu są wymieniane wkłady, możemy różnymi długopisami rysować i kolory. Fioletowy, czerwony, żółty, zielony, niebieski i czarny. Dwa, cztery, sześć kolorów. Naprawdę sporo. O, Mission Complete i, i wizerunek Barbie w środku. A tu mamy taki plecak, myślę, że przedszkolaka. O, taki regulowany. No, możecie, myślę, że na wycieczki takie mniejsze, e, tak jak chcecie iść e, e, i zabrać picie ze sobą, iść na wycieczkę po prostu szkolną. Myślę, że, że każdy, jeżeli macie w rodzinie przedszkolaki, najchętniej się Wam dobiorą do tych plecaków i też będą chciały takie mieć, ale do szkoły też super sprawa. Plecak ma tutaj, ja go tak wypcham, zobaczycie, że zupełnie taki zgrabny, śniadanie, ekologiczny batonik i coś do picia jak najbardziej się tutaj zmieści. Ale to nie koniec mojego magicznego pudła. Tutaj mamy portfel.
który w szkole się przyda, bo jakieś drobniaki tu się zmieszczą, jakieś informacje tu się zmieszczą. Otworzę go. Też fajna rzecz, żeby nosić na przykład karnet obiadowy lub jakieś ważne informacje, jakiś ważny telefon i sobie to schować, żeby to nie brykało razem z drobniakami po całym plecaku. Z kolekcji są też zeszyty. Zobaczę, czy to wszystkie, żeby wam wszystkie pokazać. O, tutaj dwa takie przykładowe okładki zeszytów, tak żeby był komplet. Tak wygląda druga strona. Jeden jest w trzy linie, drugi jest w kratkę. Blok z ładnymi kartkami, blok A cztery, no to jest podstawowe wyposażenie każdego ucznia, to musicie w wyprawce szkolnej mieć. No i teczka taka, myślę, że to zawsze warto mieć, bo jednak sporo tych prac odbieracie, e, jakichś informacji, jakieś, nie wiem, nauczyciele czasami dają po prostu pracę domową na papierze ksero i to warto zmienić, e, tutaj e, włożyć, żeby się nie pogniotło. Wyjmę opakowanie, no i zobaczcie, plecak jest zupełnie, zupełnie przestronny. Ma tutaj jedną kieszeń i tu zazwyczaj powinniście trzymać najcięższe książki, żeby one przylegały do pleców, wtedy lepiej się rozłoży ciężar. Tu może trochę mniejsze. Tu jest bardzo dobra gumka i muszę przyznać, że w wielu plecakach tego nie ma i potem te e, kieszenie, one się tak rozchodzą i troszeczkę latają. Tu ta gumka myślę, że dużo robi, a to jest dno, które możemy o, postawić i ono sobie będzie stało. Tu jest jeszcze taka kieszeń. Tu uważam, że zawsze można jakieś skarby wsadzić. To jest jakby po to, żeby wyjąć, ale wyjąć na przykład utwardzenie tego plecaka, ale myślę, że zawsze tutaj można przechować też karnet obiadowy, nie wiem, karnet na przykład miesięczny na przejazdy komunikacją miejską. No i warto podpiszcie swój plecak, bo, bo ta informacja będzie ważna. No myślę, że rok szkolny z takim zestawem będzie wyglądał naprawdę czadowo i Barbie superagentki poprawią Wam humor codziennie w szkole. Dziękuję, pozdrawiam.